W ostatnich latach trzeciej ery Śródziemie staje na krawędzi zniszczenia. Wolnym ludom zagraża Sauron, władca pierścieni, który przygotowuje swe nieprzeliczone armie do wojny.
The Lord of the Rings, who prepares his vast armies. At this late hour, the leaders of elves, dwarves, and men come together at the Council of Elrond to discuss.
W godzinę próby przywódcy elfów, krasnoludów i ludzi zebrali się na radzie u Elronda, aby zaplanować swój kolejny ruch.
After the Fellowship is assembled and heads south to destroy the source of Sauron's power, the remaining leaders prepare for the Dark Lord's assault upon the northern lands.
Po utworzeniu drużyny pierścienia i wysłaniu jej na południe w celu zniszczenia źródła potęgi Saurona, pozostali przywódcy przygotowują się do odparcia ataku Czarnego Władcy na ziemię północy. Wpływ Władcy Ciemności Saurona rozpowszechnia się po krainie Śródziemia.
The Dark Lord Sauron's influence spreads far across the lands of Middle-earth.
Gobliny schodzą z gór mglistych.
Goblins descend from the Misty Mountains.
Z Dol Guldur, twierdzy zła w Mrocznej Puszczy, wyrusza ogromna armia.
A vast army flows from Dol Guldur, his evil fortress.
Wojna na północy zaczyna się w Lorien, gdzie horda z Dol Guldur pragnie zdruzgotać elfy z dawien dawna zamieszkujące pobliski zaczarowany las.
The war in the north begins in Lorien, where the host from Dol Guldur intends to crush the elves who have long lived in their nearby enchanted forest.
No i jesteśmy już na mapie, pierwsza misja kampanii zła. Początek jest bardzo prosty, mamy aż czterech bohaterów Nazguli na koniach, więc tutaj takie wybijanie oddziałów nie stanowi jakiegoś większego problemu. Mamy też tą moc bierną, która daje nam surowce za zabicie każdego rywala, po 5 widzimy sztuk. No i już mamy przygotowane oddziały do przejścia za rzekę. Natomiast tutaj nasi łucznicy to jest niestety bardzo słabe jednostki. Na całe szczęście, no mówię, mamy tych Nazguli, oni bardzo, bardzo skuteczni są tutaj przeciwko łucznikom przeciwników. Staramy się jak najszybciej przedostać się za rzekę. Haldir tutaj jest naszym przeciwnikiem. Cały czas gdzieś tam nas ostrzeliwuje i ucieka. Ile razy jesteśmy w stanie go dopaść. No i teraz go dopadliśmy. I znowu nam ucieka, więc musimy wybić powolutku tutaj te jednostki, które zostały walczyć, więc mamy tutaj piechotę elfów i łuczników, mamy też jaskiniowego trolla i coraz więcej piechoty goblinów. Dzięki temu możemy sprawnie po prostu przemieszczać się po mapie, dzięki temu, że mamy te nasze budynki, które dają nam surowce, możemy nimi transportować jednostki. Znowu Haldir gdzieś tam nas goni, my wyciągamy troszeczkę jednostek z ustawienia, wycofałem się, migrowałem moimi jednostkami, aby łatwiej mi było ich tutaj wytłuc. Udaje się kolejny oddział zabić, więc teraz Haldir na nas biegnie z mieczem. Bardzo właśnie lubię to w elfach, że oni mogą sobie zmieniać miecz w łuk. No i za chwileczkę Haldir, tak jest, pada, więc pierwszy bohater dobra, który w filmie zginął w drugiej części, niektórzy może pamiętają, w dwóch wieżach. Natomiast tutaj ginie nasz jeden Nazgul. One nie są jakieś turbomocne. To nie jest tak, że można nimi robić co się chce. Dosyć mało mają tą odporność i łatwo można je stosunkowo zabić. Tutaj już widzimy Galadrielę, która będzie na nas napierać. Natomiast tutaj atakuje nas na razie jej mąż.
A my tutaj musimy jak najszybciej wybić te jednostki. Widzimy, że Galadriela nie jest łatwa do ubicia. <clears throat> Sporo, sporo też życia ma. Kolejny, tym razem bohater wraca nam do życia. Nazgul wraca. No i tutaj już niecałe pół życia Galadrieli. I kiedy już wydawało się, że będziemy kończyć z Galadrielą, ona ucieka i musimy się wycofać, bo niestety straciliśmy praktycznie prawie wszystkie jednostki. Znowu mamy nowe siły. Teraz będziemy starali się uwolnić dużego trolla, który będzie miotał kamieniami znacznie mocniej niż tutaj ten troll jaskiniowy. Dzięki temu trollowi będziemy w stanie po prostu skuteczniej niszczyć przede wszystkim budynki i dzięki temu szybciej wygramy po prostu tę pierwszą misję. No tutaj łucznicy oczywiście znacznie ostrzeliwują naszego trolla, więc niestety, ale nasz troll ginie. Natomiast jeszcze chwilę i olbrzym będzie właśnie teraz jest w naszym władaniu i tak jak mówiłem, on może miotać dużymi kamieniami. W międzyczasie uwolniliśmy drugiego na południu. Do nas biegnie mąż Galadrieli, którego za chwilę trzeba będzie unicestwić. No trochę chyba nam się zbugował, zobaczcie, pobiegł tutaj i nawet nie wykonuje żadnych ciosów. I za chwilę po prostu zginie. Widzicie, że Celeborn niestety, ale ginie. Mamy kolejne starcie z elfami. I tutaj kolejnych elfów po prostu musimy jak najszybciej wybijać. I więc te pierwsze misje, można powiedzieć, bardzo, bardzo spokojne, raczej nie wymagają jakichś wielkich rzeczy, nic specjalnego tak naprawdę się nie dzieje. Mamy dużą przewagę jednostek, też tutaj, tak jak mówiłem, te olbrzymy miotające kamieniami bardzo szybko i sprawnie są w stanie niszczyć budynki. Wybijamy ostatnie trzy oddziały elfów, ich piechotę, niszczymy pierwsze koszary, za chwilę zniszczymy drugie koszary, no i tak naprawdę zostanie nam główny budynek elfów, po którego zniszczeniu tak naprawdę pierwsza misja się skończy. Tutaj nam Nazgul ginie, ale nie ma to żadnego znaczenia. Natomiast tutaj niszczymy ostatni budynek elfów, więc pierwsza misja jest zwycięska. Galadriela tutaj widzimy, że ucieka między drzewami. Elfy z Lorien zostały wyparte ze swego zaczarowanego lasu.
The elves of Lorien have been driven from their enchanted forest.
No i mamy przepowiednie. Fala ciemności rozleje się teraz z Dol Guldur na całe krainy północy.
The tide of darkness from Dol Guldur will now spread to all of the northern lands.
Mamy zwiastun drugiej części. Do zobaczenia i cześć.